Witam was, z tej strony Straszę, bo się nudzę. I dzisiaj mam dla was materiał dla osób o mocnych nerwach. Dzisiaj pokażę wam istotę stworzoną przez samego diabła, której wzrok mrozi duszę w ciałach, a jej zęby są ostre jak ostrza chaosu Kratosa. A to dopiero początek. A ta istota ma na imię Gęś. Mam dla was wideo, które udowodni to, że gęsi są piekielnymi istotami. Zapraszam. Spójrzcie na te martwe, demoniczne oczy. To kolejny dowód, że ta istota jest piekielnym nasieniem. A tak na poważnie, witam was w grze Ultimate Ghost Simulator? Nie wiem, czy ja dobrze mówię. Nagrywam to z konsoli, więc ja mam opóźniony dźwięk, ale ja wam to wyrównam. Tylko są kreski, to jest niby dźwięk, a ja mam dźwięk już po wyłączeniu kresek, więc... Odcinek jednorazowy. Czemu? Ponieważ one mają być krótkie, bardziej takie pokazowe, czy coś takiego, ponieważ no, wyjeżdżam i jednak nie mam aż tyle czasu, żeby nie wiadomo ile grać. Naciśnij, aby użyć dzioba, supsio. Mogę też skrzydełko otwierać. Oczywiście, jeśli się dana gra spodoba, to w przyszłości, jak będziemy mieć miejsce na serię, to może się pojawić, bo to dużo osób może nie znać tej serii, ale jednorazówki to właśnie gry na jeden odcinek, albo jakieś dema właśnie. I wtedy właśnie dema, żeby wykorzystać, właśnie tak myślę, czy jeszcze jakieś reloady starych poprzedniego kanału nie dać. Dobra, wiem, że ta gra ma dużo wyzwań. Okej. I dużo sekretów. Ogólnie ta gra już jest stara, ale jest teraz na konsoli w abonamencie, więc chciałem ją wypróbować. O! Untitled Goose Game. Autorstwa Dom Dom. I ogólnie chodzimy sobie, nie musimy zwiedzać i trzeba zrobić odpowiednie misje, żeby dojść dalej. Taki sandbox tylko z gęsią. Dostań się do ogrodu, sprawdź, aby ogrodnik zmógł. Ukradnij klucze ogrodnika, spraw, aby ogrodnik założył kapelusz przeciwsłoneczny. Grabie w stawie, zrób sobie piknik, przenieś i połóż na koc piknikowy kanapkę, jabłko, dynię, marchewkę, dżem, termos, radio i koszyk. O, tam to jest zamknięte. Dobra, ten odcinek będzie taki luźniejszy, no mówię, myślę, że finalnie wyjdzie około 25 minut. <laughs> Żeby zmógł. No dobra, to nie będzie trudne. To...
Szybko skręcić. Gdzie jest radio? Ty debilu. Ja chcę klucz. Nie, ta się cmoknie. Ale skręca się z nią trochę kitowo. Kapuśta. Hehehe. Nie, na to nie reaguje chyba. Dobra. Gdzie jest radio? Hehehe. Dobra, przez to, że on tam poszedł. Moim zdaniem on przyjdzie po but. Jego wtedy ochlapiemy. Okej, dobra, proste. Jednak to było łatwiejsze niż się wydawało. Ja jestem po prostu idiotą. Piekielna istota z piekieł, która nie zna słowa nie. Kradnie wszystkim biednym użytkownikom świata naszego jedzenie. Że dość fajna gra, ale sterowanie mnie boli. To jest chyba jeden z największych gorączek, przynajmniej na padzie. Gra idealna na bardziej live'a. Albo inne takie. Tu jest posąg. Easy peasy. Większość rzeczy da się wyciąć w tej grze. A żeby kręcić lepiej, trzeba bez biegania. I zaraz sobie zrobimy kolejny idealny piknik na poziom piekielny. O nie, znowu ci tutaj wszystko rozwalam. Co ty zrobisz w tej sytuacji? A, jabłko już mam. Dobra.
Hihi, idiota. Zepsułem. No, a, kobieta. I kanapkę. A przecież mam już kanapkę. Niech będzie. Jeszcze jedna. Może mój pan i władca demoniczny demon. Demoniczny demon. Masło maślane. Dobra. Uff, dobra. On szuka radia. Mogę w tym czasie zarąbać mu widły. Już mi minęło 15 minut. No, jednak nawet jeśli gra jest dość interesująca, to pod beczkę to jednak chyba samemu to tak kitowo się gra. Można grać w koopie. Może wtedy byłoby lepiej. Tylko nie wiem, czy mam kogoś, kto by mógł ze mną grać. Pociągnięcie nudne przedmiotów przez pół godziny. No, trochę przynudza. No i siopej. Ej, tam jest jakaś osoba jeszcze. A, to jest zamknięte, dobra. No, będziemy odblokowywać powoli następne fragmenty miasta. Kurde, ogrodnik zaginął. Kucanie powinno sprawiać, że jestem niewidoczny. Mam jeszcze jeden pomysł. <laughs> Ha, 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 ha. Spraw, by ogrodnik uderzył się z młotkiem w kciuk. Oj, to jest ta fabularna misja. No. Nie. W ogóle chciałem spowodować, że on będzie mnie gonił i uderzy w tą. I przez to, jak się uderzy przez to, będzie musiał ubrać kapelusz, bo straci swój. Ale to chyba nie jest ta myśl. Widzimy właśnie gęś w swoim naturalnym środowisku, który widzi, że jej jeden z wielu przeciwników zaznacza swój teren. Hehehehe.
Dobra, nie kombinuję już tego kapelusza. Moim zdaniem trzeba mu jakoś zrzucić jego własny. Chodźmy jeszcze na ostatnią chwilę zobaczyć, co się dzieje w mieście marzeń. Hehehehehe. W ogóle mamy nowe misje, tak? Okej. Musimy powkurzać głównie chłopczyka. On się nas boi. Ha, on mnie goni, dobra. <gasps> Uuu, ale to jest fajne. Gęś 1 do gęsi 2. Czyli możemy to zostawić. Nie swoje okulary. Już się nie boi. Ach. On się nie poślizguje na wodzie. Kurde. No, jedną rzecz mi się tylko udało zrobić. Wtedy on dzwoni do tej pani. Wystąp w telewizji. Nie ważne, że mnie nie było widać, ale rozumiem. Okej. Dobra, wiecie co? Nie ma to sensu. Jest jeszcze tyle rzeczy. Może jak w przyszłości będziecie chcieli trochę więcej, to może na live'ach lub coś, bo szczerze nudzi mnie ta gra. Po pół godzinach nie mam w ogóle emocji. Tym jestem bardziej zmęczony, tym mam mniej nawet energii na nagrywanie. Nie podoba mi się jakoś wielka gra. Może jak ktoś kiedyś będziecie chcieli, to w przyszłości można sobie na live trochę powygłupiać lub coś. Ale na razie moja ocena po tej pół godziny to taka nawet szósteczka. Humorek jest momentami, bo aha, kradniemy rzeczy, możemy kogoś zatrzasnąć. Troszkę wiem, że na YouTubie widziałem trochę dalej, więc są większe opcje. Fajnie, że są różne wyzwania, jak się odpowiednią ilość zrobi, to później jest takie zadanie finałowe, które daje nowy etap. Graficznie, no, dość ciekawie. Fajnie, że gęś, memów z nią jest od i więcej. Ale szczerze, nudzi mi ta gra. Dla mnie to taka piąteczka, momentami może czwóreczka, nie wiem, nie jestem dobry w wystawianiu ocen. Ja nie mam zabaw przy niej wielkiej. Może jakby mi trochę bardziej ogarniał, to może niech będzie ta piątka, może kiedyś do niej wrócimy, może na live'ie, bo na pewno czas na inne gry też będziemy mieli, żeby przykładowo powtórzyć. Do zobaczenia, do usłyszenia, z tej strony był GramBoSięNudzę. Papatki.